Floryda.
Ra Ramus Lloyd.
Problem? <laughs>
Problem.
Kurwa, widzowie.
czterdzieści farmy przepierdalasz.
No i co, ale...
Taką farmę jak ja, kurwa, w dżungli.
Ale ja jestem ważniejszy dla drużyny niż Tryndamere.
Oj, nie wiem, nie wiem.
Prawda, naród?
Powiedz nie, proszę.
O, widzisz, daję mu free killa, on już jest mój. Co on robi? Pato, pa jak go chwycę.
Ja pierdolę, taki prosty gra.
No nie mogę, no myślałem, że się ruszą.
Tak to się robi.
M.
A.
M.
O, uratowałem cię. Chodź tu, chodź tu.
Dobra. Jest, chodźcie Dragona, tylko się wyleczę.
Ale i damage zajebałem. Jeszcze dzika Wanarykowi. Movement speedzika. Kurwa, potężna ta luna jest.
Po prostu z odpornością na magię.
Bo na item potrzebowałem, no. Naprawdę, przysięgam.
Mów, kurwa, na drugiego.
A, przepraszam.
Ja tego nie bił, bo sobie poszedł coś robić co innego.
<laughs> Chcesz grompa? Tylko skrabowałem ci grompa.
Cała protekcja, Renault.
Co mnie pingujesz? Przecież się nie wyjebie.
An ally has been slain.
<laughs> Może jednak.
Może jednak?
A może jednak? O nie.
Wow, cały jeden.
Problem, Caitlyn? Problem?
Kona, lecimy.
Wiem.
Ło! Free kille!
Daj tego Trinda.
Oj.
Pa, Fredka, kurwa. Elo. Pa, podrzucony.
Nie dziękuj.
Dzięki.
A! Ty, głównie pierdolę.
No jest kurwa martwy.
A ratunku!
Kurwa.
Proszę! Nie, wiesz co, bo myślałem, że ginę, ale <laughs> jednak nie.
Dobra, leć, leć tam po nich. Daję speed, speedzika. Leć. Co że zrobił?
Turet grabowałem.
No widzę właśnie.
<laughs> Ale nie chciał się przyciągnąć, skubany.
Mary, bo ja ci kurwa tyle tarczy nie dam.
Ja, po ja pomogłem, ja pomogłem spokojnie.
O kurwa. Okej, przepraszam. Mogę
Pierdolę.
O, pomógłbym, ale niestety cztery sekundy sekund.
latarnię? Ech, Boże.
Zagrabuj go. Co zrobisz? Grabuj.
A! Okej, teraz wycofka. Teraz w drugą stronę.
To jest tak, to jest tak, to jest.
I zawracamy.
No uciekaj tym wanarotem.
Co to było? Um, dobra.
Kurwa mać.
Co?
Boję.
No i mają barona niestety.
Ja mam pół H P, a Ekko jest na bocie.
Ja tam zestyluję, tepnę do tego warda. Czekaj, tylko muszę kupić.
Nie mam H P, nie mam skilla, a to oznacza tylko jedno. Jestem bogiem tej gry.
Ja pierdolę.
Ja jeszcze asystę, ja jeszcze asystę dostałem.
Mówiłem.
Kamery pierdolę.
Mówiłem, że to biorę, to mówiliście, że nie.
Dobra, lecimy. Ja, ja wierzyłem w ciebie, dlatego wudałem, żeby asystę dostać.
<laughs>
Siema.
Żałuję, że nie miałem kamery na Merfie.
Ja miałem. Nice, Merfu.
Na trzydziestu dwóch H P zabrał.
Ja wiedziałem, że ci pierdol, że ten spierdol jak zobaczy graba, to spanikuje.